Witamy wszystkich hodowców i hodowczynie. E, tradycjonalnie powiem po dłuższej przerwie, bo spowodowana jest tym też, że zmieniłem pracę i po prostu nie ma czasu też dla Was nagrywać. Wiem, że dużo dzwonicie do mnie, pytacie, dlatego chcieliśmy dzisiaj też Wam trochę coś podpowiedzieć na temat hodowli, na temat początku nowego sezonu, który teraz się u nas zaczyna. Yy, szczególnie teraz lęgi, parowania i przygotowanie do lotów już praktycznie. U nas hodowla, yy, że tak powiem, zmieniła, może nie zmieniła, że tak powiem, że zmieniła jakieś yy, kroki, tylko szukaliśmy tych gołębi, o których wcześniej tam ja wspominałem, czyli to gołębie ze szczepu Catrice. Mieliśmy tutaj pięć par, które żeśmy kupowali tam te gołębie pojedynczo, ale za każdym razem dążyliśmy do tego, żeby były te gołębie jednak na daną hodowlę, z danej hodowli, o, że tak powiem. I, i to była hodowla świętego pamięci Colina Lloyda. Yy, może zacznijmy od tego, że bo nie do końca też wyjaśniłem dlaczego, skąd i to się wzięło. Wzięło to się z tego względu, że jak byłem u mojego kolegi na locie, który bazował na tych gołębiach i jak zobaczyłem, że z lotu załóżmy dwieście pięćdziesiąt chyba kilometrów to było i potrafiło siąść naprawdę spora grupa gołębi, około dwudziestu, ja sobie pomyślałem, że to jest właśnie to. Yy, zaczęliśmy szukać tych gołębi, tak jak wcześniej wspomniałem, i dużo czytać, dużo, dużo dowiadywałem się, ale mówię, to były te pojedyncze takie sztuki. W tym roku żeśmy się skoncentrowali na tym, żeby zgromadzić naprawdę jak największą ilość tych gołębi, ale po tych gołębiach, które robiły tam na, naprawdę, że tak powiem, robotę, czyli King Arthur, który był super lotnikiem, to skupiliśmy się na tym. Mamy naprawdę fajną plejadę wnuków tutaj. Nawet teraz dzisiaj przywieźliśmy samczyka po ostatnim synie króla Artura, który tu naprawdę jest ciężko już dostać te gołębie, ale trafiliśmy do takiej hodowli. Docelowo przywieźliśmy, wspominałem tam na takim szorcie tydzień temu, że przywieźliśmy czternaście młodych. Są już te gołąbki tutaj u nas, Didi, pokaż się tam, bo tam one siedzą. Są tutaj już u nas, dodatkowo są też nasze gołąbki, które były wychowane z tych naszych pięciu par. Około, no mamy teraz na tą, na tą, na tą chwilę mamy około, około trzydziestu, około trzydziestu pięciu tych młodych w czystej linii uchowanych na, na, na właśnie na, na tą hodowlę. E, dla mnie gołębie naprawdę, powiem wam szczerze, że robią robotę i wiedziałem już wcześniej, zanim sprzedałem tą moją starą hodowlę. Mieliśmy tam jakąś dwie pary i ja widziałem, że co te gołębie też u nas potrafią. Dlatego zmieniliśmy, zmieniliśmy takie podejście do, do tego lotowania, bo wracamy w tym roku do lotowania i chcemy tak naprawdę wrócić, że z takim materiałem, który nadaje się tutaj, tutaj do Anglii, bo nam chodziło też, szukaliśmy gołębi, które były, które by były po, od pierwszego, załóżmy od stu do osiemset kilometrów, a doskonale wiemy i ci, którzy znają się na tych gołębiach i znają właśnie tą hodowlę, byłą hodowlę, że tak powiem, no to wiedzą, co te gołębie mogą, co te gołębie potrafią i co mogą.
E, następna sprawa jest taka, że te gołębie, które żeśmy gromadzili tutaj, te Leo Horemansy, Vandenbulki i Patryki Borksy, te wszystkie gołębie nadal u nas tutaj są, ale pod koniec kwietnia odpuszczają, opuszczają naszą hodowlę, jadą do Krzysia, którego serdecznie pozdrawiamy. Ale to nie jest tak, że co niektórzy sobie pomyślą, o dobra, wyzbywa się tych gołębi. Nie, po prostu w Anglii jest całkiem inny system notowania. My nie, nie, nie lecimy na żadne kategorie. Nie ma kategorii A, kategorii B, w którym te gołębie akurat te, przepraszam, te Vandenbulki, przepraszam, Leo Horemansy, one tam świetnie się odnajdują. Po prostu my szukamy i szukaliśmy takich gołębi all round, które nadają się naprawdę na te loty tutaj i na wysyłkę na, na wspólne gołębniki. Tutaj chcemy też zacząć w tym roku coś tam wysyłać, chociaż to nie jest na, nasz pierwszy debiut, że tak powiem, na, na wspólnych gołębnikach, bo i na tych starych gołębiach żeśmy coś tam wysyłali tutaj nawet w Anglii i nawet z fajnym takim wynikiem, że tak powiem, ale chcemy się skupić też trochę tutaj na tym. E, hodowla tro, troszeczkę odbiega od tego, co, co miało być wcześniej, że tak powiem, rok temu, ale skupiliśmy się na tym, że ja od paru lat marzyłem o tym, żeby zrobić jeden szczep, jedną linię gołębi, żeby ta krew tylko była jedna w sobie. Dlatego zgromadziliśmy tutaj naprawdę już tyle tych katrizów. Dzisiaj przywieźliśmy trzy pary yy, starszych gołębi, do tego były jeszcze tam dwa luźne samczyki, ale tylko z czystej krwi i po oryginalnych, zaznaczam, po oryginalnych gołębiach yy, Colina Lloyda. Yy, w przyszłości za miesiąc czasu odbieramy następne czternaście młodych, będzie to drugi long od hodowcy, który bazował i bazuje do tej pory jak na razie na gołębiach tylko oryginalnych Colina Lloyda. Jest to siedem par, które tam, tam są jeszcze na tym gołębniku. Po prostu starszy pan rezygnuje z hodowli, tak żeśmy się fajnie dogadali, że zobaczył też u mnie ten uśmiech, że tak powiem, w tych katrizach i tak żeśmy dzisiaj właśnie, jak byłem dzisiaj odebrać te, to uzgodniliśmy, że te następne siedem par też do nas przyjeżdżają, trafią bezpośrednio. Dlatego tym pierwszym takim naszym planem było, że pierwszy long pójdzie na rozpłód, a drugi, drugi long, który odbierzemy, miał po części zostać tutaj u nas na lotowym gołębniku, a po części mieliśmy wysłać na wspólny gołębnik. Ale z tego, że y, tak wszystko się diametralnie, że tak powiem, zmieniło, to wszystkie te nasze gołąbki teraz z tego pierwszego i z drugiego lęgu idą na gołębnik lotowy, tak jak już wcześniej wspomniałem, chcemy naprawdę ruszyć fajnie tutaj z nowym sezonem i dlatego wszystkie idą tutaj, bo będę miał zaplecze po prostu rodziców. Następna sprawa, która, yy, która, o której ja już wspominałem na jesień, była to sprawa odnośnie oczyszczenia, oczyszczenia tego takiego zimowego. Ja nie, ja wspomniałem tylko na tym filmiku, tylko znacie mnie z tego, że jeżeli ja mam polecić jakiś produkt naprawdę, to musi być to naprawdę sprawdzone po pierwsze u nas na hodowli, A powiem Wam szczerze, że spróbowałem pewnych środków, które są naturalne. Naprawdę mogę polecić to z pełnym, z pełnym takim sumieniem. Nawet mój znajomy Marian Wieczorek, Marian, pozdrawiam Cię serdecznie, e, zamówił dla nas także zestaw tutaj i zaraz opowiem, gdzie mo- możemy to kupić i tak dalej. Po pierwsze, znacie mnie, że ja nie polecam, ja z tego nic nie mam. Ja nie mam żadnych korzyści finansowych ani tak dalej, bo ja, tak jak wiecie wcześniej, ja nie chciałem i nigdy nie będę współpracował z jakimiś tam firmami, żeby, ale jeżeli jest dobry środek, który można polecić, jak najbardziej polecę. A druga jest sprawa, nawet wybiegnę trochę może tak w przyszłość, że tak powiem. Yy, powiem, gdzie to można kupić i tak dalej. A z czym to się wiąże? Ja bym nawet tego nie mówił, ale ja wiem, jak później będzie. Koledzy będziecie dzwonili, Adam, a gdzie to kupić, jak to kupić, Adam, możesz zamówić i tak dalej. Dlatego chcę to powiedzieć i podkreślam, ja nie mam z tego żadnego, żadnego profitu ani nic, po prostu chcę to polecić i, i naprawdę jest to super, super, super są produkty. Yy, mówię, ja to stosowałem na oczyszczenie zimowe. Produkty yy, nazywają się, muszę wziąć sobie okulary za-, założyć trochę, bo to człowiek już trochę też ślepawy. Yy, produkty nazywają się firmy Herballine. Tu pokażemy jedną z tych, tych, tych fiolek takich. I od razu Wam powiem, gdzie, gdzie można to kupić. Yy, dostaniecie te produkty u kolegi Jacka Dziurkowskiego, który ma yy, sklep, w który to sprzedaje, sklepowy gołębie kropka p l. Tam sobie wejdziecie i obejrzycie sobie te wszystkie naprawdę produkty. Obejrzyjcie sobie po pierwsze tego hodowcę, bo tam też są filmiki. Ja to obserwowałem tą hodowlę już od paru lat i powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Gołębie, mnie to fascynuje, że gołębie starsze nadal mogą latać i mogą robić konkursy. To świadczy o tym, jak są prowadzone. I to u nas, pamiętacie, wrócimy trochę do tych czasów takich starszych, gdzie był stary sprinter i był gołąb siedmioletni i on robił komplet konkursów co roku. Dlatego mówię, ja byłem pod pewnym wrażeniem, jak zacząłem to stosować, naprawdę na oczyszczenie. Teraz nadal stosuję jeszcze te, te produkty przy wychowie. I powiem Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę. To akurat jest ten produkt, który wziąłem na grzyba. Powiem Wam szczerze, że wcześniej jak u gołębi młodych, jak one, jak one siedziały w miskach i wyciągało się tą szufladę, to po, załóżmy po tygodniu, załóżmy niesprzątania, ten kał nachodził takim mchem. To jest, to jest proste, to jest prosta odpowiedź, to był po prostu grzyb. Ale powiem Wam szczerze, że teraz po tych produktach tego grzyba nie ma. Wejdziemy jeszcze na gołębniku, specjalnie nie sprzątałem i Wam pokażę, jak wygląda właśnie po czterodniowym właśnie niesprzątaniu w gołębniku, jak ten kał wygląda. Dlatego ja to pod tym podpisuję się w stu procentach.
Jako Adam, hodowla gołębi pocztowych, naprawdę jest rewelacja. Jest i po pierwsze, powiem wam szczerze, jeszcze jedną rzecz. Tego akurat się daje pół mililitra na litr wody. I teraz wam powiem szczerze, że można kupić taki produkt, który jest namalowany gołąb i zapłacimy sto złotych. Tylko że tam się daje akurat tego produktu, załóżmy, nie, nie chcę też mówić dokładnie, ale około dwóch do trzech mililitrów. Ten jest naprawdę wydajny, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że tu nie ma namalowanego gołębia i to kosztuje około piętnaście złotych. piętnaście czy osiemnaście złotych, nie chcę teraz strzelać, ale te produkty ogólnie kosztują, z tego co zamawialiśmy, to od piętnastu chyba do dwudziestu pięciu złotych. Jeżeli się pomyliłem, to naprawdę bardzo przepraszam, ale, ale to naprawdę jest to, co robi robotę. Chodźcie do gołębnika, pokażemy wam. Zobaczcie, koledzy kochani. Tu nie jest sprzątane cztery dni. Zobaczcie. Tu nie leją gołębie i wychowują naprawdę drugi ląg młodych. Są na tych produktach, nie tylko odnośnie grzyba, bo tam i mam na drogi oddechowe. Po prostu przeplatam to wszystko, ale wdrażam też tą swoją herbatę, która naprawdę robi super robotę i dużo dzwonicie i dziękujecie. Naprawdę to wszystko super naprawdę wygląda. No mówię, możemy nawet następną półkę otworzyć. Zobaczcie, młode są, zobaczcie jakiego. I to jest celowo niesprzątane teraz, żeby wam pokazać. Ja naprawdę w stu procentach się podpisuję pod, pod, naprawdę pod tymi produktami. Didi, przejdziemy teraz tutaj, pokażemy jeszcze młode. Część jest tutaj jeszcze na dachu tych młodych, ale zajdziemy tutaj do młodych, zobaczcie. To są młode właśnie wychowankowie, nasi wychowankowie. Około dwudziestu i około czternastu z tych właśnie same niebieskie, tam część jest coś tam chyba ze dwie sztuki takie pojedyncze są to, są to pstre gołębie, one ogólnie są niebieskiego koloru. Wyjdziemy jeszcze na dwór, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jak wiecie, jak już wcześniej mówiłem, zmieniłem pracę i nie ma czasu po prostu z oblotem gołębi. I tutaj przebywają u nas te wszystkie młode. Zrobiliśmy taką wolierę tutaj z siatki, żeby one sobie wychodziły na, na, na dach, ale to było związane nie tylko z tym, że ja kończę później pracę, tylko związane było też z tym, że one będą wypuszczane na, za jednym razem. One będą wypuszczane dopiero półtora miesiąca przed, przed pierwszym lotem konkursowym. Ale dlaczego też tak robimy? Z tego względu, że tutaj mamy trzy lęgi młodych będą i zawsze co roku mieliśmy jeden taki typowy problem. Nie mamy też du- zbyt dużego gołębnika, nie mieliśmy gdzie tych młodych podziać, żeby od-, oddzielać załóżmy pierwszy ląg od drugiego. To zawsze tak robiliśmy, że wypuszczaliśmy ten pierwszy ląg, ten drugi, młodszy, zawsze zabierał się z tymi starszymi i później nie dawał rady, żeby po prostu ginęły te młode, nie? I miejmy nadzieję, że to wszystko rozwiąże ten problem. Po pierwsze, one mają super styczność z dachem, one obserwują sobie tutaj, gdzie mają siadać i tak dalej. I tutaj do tego będziemy dążyli, żeby one były właśnie wypuszczone za jednym razem.
Młode, zdrowe i też na tych samych produktach. Od samego początku dostają te produkty, są naprawdę w super formie, że tak powiem, i, i do tego będziemy dążyli. I to nie jest żadna reklama, bo ja, jak wcześniej powtórzyłem, nic ja z tego załóżmy nie mam, także powtarzam jeszcze raz. I jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć, bo dużo z Was hodowców, a tutaj akurat córka pokazuje, to akurat te gołąbki dzisiaj przyjechały. Jeszcze są trochę takie nieoswojone, ale siedzą na razie sobie spokojnie na wolierze, mają swój osobny przedział, także sobie pewnie będą wchodzić. Wszystkim dziękuję za, za dużo pytań, które mi zadajecie. Naprawdę dla mnie to jest czysta przyjemność odpowiadać na wasze pytania, pomagać, tylko że czasami przychodzi taki moment, że po prostu ja też nie mam czasu. I córka mi podpowiedziała taki, taki pomysł, żeby zrobić, że co tydzień, postaramy się co tydzień, aczkolwiek też nie obiecuję, ale co tydzień będziemy robili takiego live'a. Załóżmy, pierwszy mam zaplanowany na przyszły piątek o godzinie dwudziestej, czyli w Polsce o godzinie dwudziestej pierwszej. I możecie mnie pytać. Siądziemy godzinę, jeżeli będzie trzeba dwie godziny, to ja postaram się wam odpowiedzieć na te pytania, bo naprawdę nie jesteśmy w stanie. Ja jestem pełny, pod pełnym wrażeniem, że naprawdę doceniacie moją pracę tutaj i, i, i to moje zaangażowanie w ten sport. Ale w każdym razie zrobimy to, że po części chociaż wam, nie wiem, pomogę, bo tak jak podkreślam, no nie jestem w stanie do każdego, każdemu oddzwonić, aczkolwiek chyba nie zdarzyło się jeszcze chyba nie, nigdy tak, żebym nie oddzwonił i albo, albo przełożył, załóżmy, spotkania tego telefonicznego na następny dzień. Staram się zawsze to ogarnąć i tak dalej. Ale to właśnie po to powstaną właśnie te live'y, żebyśmy, żebyśmy mogli więcej to załóżmy, bo o to chodzi, że jeżeli jedna osoba się zapyta, a, a następna ma też to samo pytanie, to możemy to wszystko rozwiać podczas jednego takiego spotkania, że tak powiem. I jeszcze następna najważniejsza sprawa chyba mi się wydaje, dla tych, którzy naprawdę kibicują nami i są od samego początku, to wracamy z powrotem do nagrywania z lotów, z przylotów, że tak powiem, gołębi młodych. Mamy osiem lotów i z każdego, z każdego lotu, przylotu będzie, będzie tak jak kiedyś, że załóżmy przylatują gołębie, później pokazujemy te wyniki, bo ja wiem, ja rozumiem też to, że nie ma czym się chwalić i tak dalej, ale z drugiej strony no ja chcę być też szczery według was i wracamy po prostu do, te, do tej formy, mimo to, że ktoś może być, może nam ktoś nie sprzyjać czy tak dalej, ale w każdym razie na pewno wrócimy do tej formy i będziecie mieli okazję obserwować te wszystkie nasze młode, jak one się tutaj zachowują podczas lotu, jak sobie dają radę przede wszystkim. No i zobaczymy, na razie próbujemy. Ja wiem, że ja może też tak trochę wybiegam w przyszłość, że tak powiem, bo wiadomo, można mieć, żeby było to, o, powiem tak, żeby to było wszystko takie proste, to każdy by miał na gołębniku jak najlepsze gołębie i każdy by wygrywał. Tylko że te nasze właśnie marzenia zawsze są tym, że zawsze staramy się i my mamy tą nadzieję, że wyłuskamy jakiegoś tam asa i tak dalej. I u nas na tym też to polega. Mówię, materiał mamy, na którym żeśmy się skoncentrowali teraz w tym roku. Naprawdę zostają tylko gołębie z czystej linii Catrice od Pokolinie Lloydzie.
No i będziemy działali. I na pewno będziemy Was informowali. Powiem na, na, od razu powiem na, na tą chwilę, że młode naprawdę nie są dostępne, mimo to, że jakieś tam będą, ale to są tam jakieś pojedyncze zamówienia, które ja już zobowiązuję się, które, które po prostu muszę zrobić. A druga sprawa jest taka, że yy, postaramy się coś zrobić, jeżeli będą jeszcze jakieś młode, bo, bo teraz akurat, które młode teraz będą, które się lęgną, teraz jadą do, do Władzia, którego serdecznie pozdrawiamy, naszego przyjaciela tutaj hodowli i w ogóle, to jadą tam do niego, zobaczymy też, jak w Polsce one będą się tam sprawdzały, aczkolwiek były już tam, jest tam jakaś namiastka tego, że naprawdę te gołębie fajnie lecą. Na razie na tą chwilę nie będzie po prostu dostępnych, że tak powiem. Nie robimy jakiejś tam fermy, nie chcemy sprzedawać gołębi sąsiada, że tak powiem. Ale jeżeli coś będzie, załóżmy na jesień, no to coś postaramy się zorganizować. A następna sprawa jeszcze jest taka, że ja słowa dotrzymuję i pamiętajcie, jak było w zeszłym roku. Był projekt A D I jeden, w tym roku na pewno będzie projekt A D I dwa. I na pewno będzie z tych gołębi właśnie z Katrizów, bo innych gołębi już na gołębniku po prostu nie będziemy posiadali. A jeszcze w ramach to nie jest, że tylko tłumaczenia, bo te gołębie naprawdę robią też fajną robotę. Ja nie mówię, że nie, dlatego ich szukałem i w większości na linię, żeby zrobić to po Olimpiadę zero zero trzy, czy zrobić to na Kitla, te, robot-, te gołębie by robiły robotę, tylko tutaj na Anglii one nie są tak aż bardzo zbyteczne, bo my nie walczymy o kategorię, my walczymy zawsze o gołębia od pierwszej do szóstego miejsca, a zazwyczaj to liczy się to pierwsze miejsce, dlatego, dlatego one tutaj akurat wyjeżdżają, a gołębie są naprawdę klasa, także Krzysiu, gratuluję naprawdę fajnego nabytku. Zresztą widzimy się jak po twoim powrocie tutaj na grillu, jeszcze wszystko omówimy z kurierem i tak dalej, dlatego